Hej, dzień dobry, witajcie na kolejnym odcinku. A ja dziś przygotowałam miks za 60 zł. 2, 3, 4, 5, tak, za 60 zł. I mam szczęśliwą liczbę. Tutaj mam numer 21, mam super linię koralową, Maxi Cash, Zdrap Party i świąteczny kalendarz. Zacznę sobie od tej liczby z numerem 32. Zdrapka. I szukam 21. Jest 6, 17, 24, 2, 30, 23, 29, 18, 8 i 19. Więc liczby nie ma. Oczywiście tej szczęśliwej liczby. Super linię. Zdrapka z numerem 32. O, tam też był 32. No dobrze. No nie zamierzałam tak. Po prostu tak były podane. Podkowa i moneta. Czysty zbieg okoliczności. Gwiazda i klucz. Tutaj i tu. Klucz, klucz. Dzwon i leżak. Jest dzwonek. Tutaj, tutaj, tutaj. Piłka i serce. Czapka, okulary. Sakwa i kwiat. Tutaj kwiatki. Sakwy nie widzę. No to uci korona. Jest korona. Tutaj są łodzie. Dalej motyl i ptak. Ptaki. Tutaj motyl. Lody i rolki. Księżyc i diament. To tyle. Ostatnie dwa to słońce i biedronka. To biedronka, ale ładnie się odkrywało, linii nie widzę. Dobra, nie ma nic. Może teraz Maxi Cash, zdrapka z numerem 16.
Tu mi trochę tak wyskubali. Pewnie przy odrywaniu pani się tak zrobiło. 26, 23, 52, 12 i 58. A ja mam 41, 15, 51, 38, 17, 37, 31, 53, 42, 24, no też blisko, no 27, 46, 35, nie ma. I ostatnie, no już tutaj takimi obokami sypią, że nie ma nic. Dobra. Zostają 3 zdrapki. Świąteczny kalendarz, zdrapka z numerem 14. No i ta gwiazdka, gra pierwsza. Nie ma. Tutaj nie ma i nie ma. Pod ósemką lizak. 9, 10 nie ma. Tu też nie. Aniołek i piernik. Do tego sanie, renifer, kula, bęben, choinka, ciuchcia i dzwon. No i znów gwiazdy nie ma. 20, 10, 300. I tutaj drugi raz 20 się powtórzyło. W bonusie mamy lampki, które nie dają wygranej. Dobra. To zobaczmy teraz koralową. Zdrapka z numerem 11. Maska i parasol. Tutaj maski. Trójząb i shorty. Tutaj i tu. Ok. Motyl i perła. Tutaj perła. A kolejne to rozgwiazda i cytryna. No a to tutaj rozgwiazda i jeszcze cytryny. I kolejne dwa to rekin i meduza.
Ośmiornica. Nie, meduza. Ach, ja zdrapałam ośmiornicę. Meduza miała być. No dobra, tutaj tego nie ma. Muszę pamiętać o niej. Dobra, to teraz klapki i kwiatek. Kwiat, kwiat. Klapków już więcej nie widzę. Tu mam jeszcze aparat i wulkan. Wulkan jest tu. Tu są wulkany i aparat. Żółw i małpa. Małpa, żółw. Tu jest jeszcze jeden żółw. Tyle. Słońce i delfin. Delfin, tutaj słońce, słońce, delfin. Ostatnie dwa płetwy i arbuz. I jeszcze mi się kontrolna odkryła. Arbuz, płetwy, no ale tu nie ma nic. Dokładnie. No i ostatnia zdrapka, czy mnie uratuje, czy mnie pogrąży, z numerem drugim Big Strap. A wygrywa 12, 58, 53, 32 i 55. I mam na wstępie od razu plik, który mnoży razy 5. Ja cię, chyba pierwszy raz. 49, 13, 47 i 52, 37, 48, 22. No tu już nic nie będzie, ale wypada zdrapać. 18, 11, 30, 54, 16, 36, 41, 28, 21, 24 i 25, 43, 17, 44, 31 i 42. I pod plikiem co? 20 mnożę? Tak jest. 20 zł razy 5 wpada stówka. Wreszcie coś. Uff, no to ostatnia rzeczywiście mnie tutaj uratowała. No i do tego mój rekord, bo pliku jeszcze nie miałam w tej zdrapce. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam Was na kolejne odcinki. Pa!